Hey, hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent, right? Whole squad ran through that shit, yikes.
Siema, 2 sierpień. My dalej walczymy. 2019, tak. My dalej z szalunkami walczymy. Wczoraj porobiliśmy troszkę. Mamy już tu, tu i tu. Dzisiaj dokończymy tamte dwa, bo tam jeden nisko jest zrobiony, bo najpierw będziemy robić tak, że wylejemy sobie beton do tego poziomu tutaj, a tutaj wylejemy do tego poziomu. Potem już będą szalunki szły na górę do tych dużych zbrojeń. Tak, musimy zrobić. Dzisiaj plan jest taki, żeby to zbrojeń tutaj raz, jeden szalunek, drugi szalunek, trzeci szalunek, żeby zrobić te trzy szalunki. I jak zrobimy to, to zostaną nam dwa słupy narożne, czyli ten i tamten, który jest tam w rogu. I jeden słup chyba tutaj nam zostanie jeszcze. Tak, jeden słup ten nam zostanie. O. Pozalewamy je betonem, rozszalujemy, będziemy mieli szalunki na kolejne etapy. Ale i tak, i tak trzeba albo OSB dokupić, albo płyty calówki. Zobaczymy, co taniej wyjdzie. Chyba że się uda gdzieś znaleźć, wynająć jakieś szalunki gotowe, takie systemowe. No ale to się okaże później. No to dobra, my się rozpakowujemy, potniemy sobie OSB, potem będziemy przykręcać. Coś nagram wtedy. Jest już godzina 19. Udało nam się zrobić dwa słupy. Troszeczkę było zabawy z jednej, z drugiej strony. I zaczyna padać, więc my uciekamy. Zostało raz, dwa, trzy słupy tam jeszcze. Ale już dzisiaj zdążyliśmy sobie jeszcze pociąć przed chwilą, załadować na przyczepkę deski. Boże, deski. Nie, nie deski, tylko OSB, z których skręcę jutro tamtego słupa i tego. I one zostaną nasunięte od góry. Tutaj sobie na dole przykręcę deski Tak jak tu jest przykręcono na dole, tak przykręcę tu i tu. I tak samo tam. I one, jak zrobimy rusztowanie, zostaną nasunięte od góry i tutaj to wypoziomowane, żeby był pion. Tak samo tamta. Tam jak jeszcze są fajnie, bo tą mogę sobie zakotwiczyć tu do ściany. Tak, żeby ona mi się podczas zalewania nie przesunęła. Tak. Problem. A, tu mogę sobie od razu zbudować. A, tu nawet fajnie, bo tu sobie zbuduję od razu szalunki na nadproże. W sumie tutaj też bym mógł i do tamtego słupa. I wtedy tu włożyć nadproże i to zalać na raz. No ale tutaj nie mam do czego zakotwić tej, żeby była trzymała się w pionie. No ale tym się jutro będę martwił. Zobaczmy, może coś się wymyśli. Teraz zaczyna lać, więc my uciekamy. Tyle na dzisiaj. Na razie. Dzisiejszy dzień soboty zaczynamy inaczej. Nie jedziemy od razu na budowę. Najpierw wymienimy olej w skrzyni automatycznej w naszym Espace. Tak, z francuskiego Renault Espace. Także najpierw wymienimy w nim olej. Statycznie, nie dynamicznie. A potem pojedziemy na budowę. Dobra. Auto już zjechało. Już wymieniłem olej. Strasznie brudny, czarny był w tej skrzyni, no ale podejrzewam, że od nowa się nikt nie wymieniał. Teraz mam przygotowane już deski pod słupy i sobie teraz tutaj zrobię, że powkręcam wkręty. Postawię to w pionie, dokręcę tamtą, później drugi bok i zamknę to. Jak już będę miał tak zamknięte, to do auta drugie, bo są dwa słupy. Jak to skręcę, to wtedy na budowę, żeby to założyć. To w sumie mógłbym jechać na budowę, to robić, ale są strasznie chmury ciemne i tak kropi od czasu do czasu, więc najpierw to poskręcam tutaj. Jak nie będzie padać, to ładuję na przyczepkę, jadę na budowę, a jeżeli będzie padać, no to po prostu wrzucę to na przyczepkę, pojadę do domu. Dobra, może nagram potem, jak będę to skręcał. Poszukałem w samochodzie, znalazłem uchwyt na głowę, także nagram coś.
Cyk. Nie wiem, czy tu kąt nie był zmieniany, czy będzie wszystko dobrze widać. No, mam nadzieję. Pożyczyłem kamerkę koledze, ale on chyba ma trochę mniejszą głowę, bo przestawiał wszystko. Dobra, mam nadzieję, że dobrze widać. Najpierw przygotuję sobie cały bok tutaj do końca z wkrętami, potem będę to składał. O, hydrofor jest włączony. Na dole chcę dać troszeczkę gęściej. Góra już troszeczkę rzadziej. I tak będą dookoła jeszcze zabezpieczane, bo wiadomo, że same wkręty nie utrzymają betonu. Myślałem, żeby zrobić tak, że dam dłuższe deski niż ten bok. Będą wystawać po jakimś takim kawałeczku z jednej, z drugiej strony. Tu będzie przewiercone i będą skręcone szpilkami, tak. Nie mam żadnych takich systemowych, którymi mógłbym to spiąć, więc zrobię to w taki sposób. Tak samo gdzieś wiem, że któraś będzie krótsza, bo nadproża przychodzą, ale w tej chwili nie wiem która, więc po prostu skręcam je wszystkie. Jak okaże się, że tu mam skrócić, to wykręcę tego wkręta i piłą tutaj natnę, żeby to wyciągnąć i tyle. Dobra. No i teraz, kurczę, jakby to zrobić? 24 centymetry.
Jest 5 cm. Jest deska. A, hydrofor miałem wyłączyć. Jeszcze raz jedną. A, to może nawet być. Posłuży. <laughs> Będzie za niskie. Ale do ustawienia powinno wystarczyć. O, nie, dobra. To jest taka jak na...
Człowiek jest głupi i kombinuje. Dobra, coś wykombinuję, wracam. No, słoneczko weszło. Zaparłem sobie tamtą stronę o kamień. Jest spoko. Staram się, żeby było w miarę równo. Wtedy w teorii będę miał wymiar bardzo zbliżony do wymiarów bloczka. Dobra. Teraz z drugiej strony. Teraz już nie będę musiał opierać o bloczek z tamtej strony. Więc sobie zrobię. Odwrócę to i tyle. Najpierw wkręty powkręcam.
No i git. I teraz została druga strona.
Później zajedziesz, szybko zakładacie.
Włożymy od góry i zabezpieczymy dołami, no i wypoziomujemy do ściany. To musi być ta. O, tak.
Na budowie wszystkie płyty OSB impregnowaliśmy jakimś preparatem adhezyjnym, chyba tak to się mówi, żeby beton nie przywierał. Ciekawy jestem, jaki ma wpływ na nasiąkanie, nasiąkliwość, nasiąkanie wodą potem takiej płyty. Czy zmniejsza, że tak bardzo nie siąknie, no bo tędy na pewno będzie ciągnąć wodę, ale tędy powinna mniej. Dzięki. O, ciasteczko do kawy. <laughs> Dzięki.
To nie to torcik mały. Tak. Robisz te, żeby na wlewanie tego?
Na słupy, te, które są narożne.
Mhm. Ile takich zrobisz?
Dwa. Dwa, bo resztę już mam i został jeszcze tylko jeden mały. Jak się uda, to może w przyszłym tygodniu betonem zalejemy słupy.
Wywalić wszystko?
Tak. Żeby to tylko jedną.
Właśnie tylko dwie zostały.
No bo wszystkie były tak miękkie,
Żebym się nie nadawały.
że musiały być zjedzone. Tato zjadł, ja zjadłem, Paweł zjadł.
Ale dobre.
Bardzo dobre.
No, miały być, wiesz, tych takich jak mieliśmy tutaj.
Słodziutkie. Ale powiem ci, że
Ale tamte nie ci tamte super, no właśnie, ale też jest bardzo dobre.
tam, pamiętam tamte przecież, jak te drzewo tutaj było. Te mi bardzo smakują.
Mhm.
Są o wiele lepsze od tych.
Mhm. Ja normalnie śliwek nie mogę, bo ja po tamtych ludzie rozsypałem <laughs> tak strasznie. I ten.
Nie chcę, bo kawę będę pił. One są bardzo dobre.
Normalnie.
Tylko mogłoby mieć więcej owoców.
No będą. Na razie nie ma ich. Trzeba go przemaścić i odpowiednio te kupować, żeby troszeczkę wzmocnić. Nie. Tamte też są dobre. Tylko że zaraz robaki w nie włażą. Te duże.
Tamte?
Te też są, jak są dojrzeją, to fajnie.
No, ale te są rewelacja.
A nie, no to troszkę będzie.
Jedna. Wymiar mamy 24, bo tyle ma szerokość bloczka u mnie, nie 25, tylko 24, więc słupy też będą na 24 szerokości. Po to, żeby po prostu nie było jakichś takich odchyłek bezsensownych. Dobra, ja sobie skręcę drugą. Jak już ją będę miał gotową, to wtedy wrócę.
Żeby nie było, że zawsze jest kolorowo. Oczywiście zorientowałem się dopiero już, jak tą skręcałem. Tamtą miałem już skręconą, że źle policzyłem. Bo wymierzyłem sobie 24 i stwierdziłem, że jest ok, nie sprawdziłem drugiej szerokości, a teraz jak widzę, tutaj jest wężej. Sprawdzam, rzeczywiście jest 22 cm, nie 24. Wczoraj jak już docinaliśmy, było wieczór i w momencie, kiedy cięliśmy tą szeroką górną płytę, dodałem jedną grubość zamiast dwóch. A grubość jest 2,2, więc to jest to, co mi brakuje. Tutaj już to poprawiłem, dociąłem. Dlatego jest tak, że zachodzi, bo po prostu tu jest ta krótsza, tu jest jedna dłuższa i ta najdłuższa, którą dociąłem. Więc to na pewno będę miał wymiar 24 na 24 w dwie strony. No 23,5, pół centa. No 24. Tu mamy 22. Więc ten słup będę musiał przerobić, ale niestety nie mam już płyt. Skrawki mi zostały. A i na budowie raczej takiej płyty nie mam, więc jedną płytę OSB będę musiał dokupić. Trudno już. Dokupię, wytnę jeden pasek, żeby nie robić, bo to jest duży słup, duże, żeby nie robić jakichś takich małych łączonych. Więc która jest godzina? Jest pierwsza. No dobra, w Leroy może mi się uda dostać. Jedną płytę dokupię i wtedy to sobie już tam na miejscu dotnę i wymienię tutaj w tej, żeby była tak samo jak ta. No trudno, życie. Nie zawsze jest kolorowo. Tą sobie dokończę skręcać i ładuję to na przyczepkę. Dzisiaj czwarty. Przyjechałem skręcić ten słup szalunki i ewentualnie zakotwić ten, no i policzyć, ile betonu potrzebuję. To w poniedziałek zamówię beton, zaleję to, co jest już zaszalowane. Ostatnio poskręcaliśmy już wszystkie tak, żeby się trzymały. Tam jeszcze tylko muszę też wsporniki dać, żeby się nie rozleciało. W sumie nie jest źle. Muszę tylko wymyślić sposób, jak zakotwić i wypoziomować tam ten słup. No. Tutaj ten mamy podparty deską z jednej strony, bo się przechylał akurat w tą stronę i w tą stronę mamy deskami do ściany. Więc myślę, że go on się nie ruszy. No, ale tym tak łatwo nie jest. Nie mam też tak na tyle długich desek, żeby gdzieś tam zakotwić.
Aż do kolejnych ścian. Ale sobie tak pomyślałem, że paleciakiem przestawimy tą paletę tutaj, tą paletę tutaj i przymocujemy do tych palet ten słup. No, palety to raczej nie ruszy. No to jeszcze zobaczę. Ja sobie tutaj przygotowałem otwory, powierciłem, przykręcę je tutaj. Najpierw muszę sprawdzić, jak daleko ma być, dokąd jest słup. No i zabieram się wtedy do roboty. Dobra. Nagram już, jak to poskręcam, bo jest tak gorąco, że założyłem na chwilę kamerę na głowę. Jest, mówię tak, ona jest, ma paski czarne. Jest mi tak gorąco, że nie będę nagrywał z głowy. Nagram tylko potem, jak już skończę. No, udało mi się dzisiaj zrobić ten słup. Chociaż nie do końca, bo lewej strony nie mam skręconej i jeszcze nie jest skręcone na wylot. No ale to już mam zrobione. No i poskręcałem ten słup. Jutro musimy go jeszcze wypionować. Skręcić tamten. Sprawdzić wysokości, bo dzisiaj już tego nie zdążę. I policzyć beton. Jak policzymy jutro beton, to we wtorek może zamówię. Więc może na środa, czwartek uda się zalać. Fajnie by było, bo wtedy już można zacząć robić kolejne rzeczy. Dobra, tyle. Sayonara.